Oj, chyba się zbugował.
You in here?
Nie, to ty wyszłaś na dwór. Jo, wychodzi sobie. A nie. Wraca. No dawaj, dawaj. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Co oni tu robią? Siemano mordy, ja jestem Najster, a dzisiaj zagramy sobie w G T A pięć. W tym odcinku zobaczymy, co jeśli zostawimy Franklina samego w domu Michaela. Zobaczymy, co się stanie. Czy on coś zrobi ciekawego. Będziemy musieli to sprawdzić, nie? No i ziomale, jeżeli chcecie kolejny odcinek z G T A pięć, to zostawcie pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę. A pojawi się szybciej odcinek z G T A pięć. No i pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, bo na sto tysięcy pokazuje twarz, więc każdy, kto teraz ogląda, musi zasubskrybować kanał, nie? No nie ma innego wyjścia. <laughs> Okej. Teraz musimy się wcielić w tego Franklina. Zobaczymy, czy on coś zrobi, jeżeli go na przykład zostawimy razem z Tracy w pokoju. Czy on będzie z nią rozmawiał, czy też nie. No zobaczymy, nie? Okej, bierzemy Franklina i teraz go przenosimy do domu tego Michaela. Na razie jeszcze nie wyłączam wolnej kamery. Jest tutaj, y, samochód Tracy, więc ona prawdopodobnie będzie wyjeżdżała teraz nim. Hmm, ciekawe, nie? Dobra, weźmy tego Franklina. Stawmy gdzieś tutaj. Miejmy nadzieję, że nie ucieknie. I teraz wcielmy się we Michaela, nie?
Is peace and quiet?
Wejdźmy do środka. I co?
Hey, man, weird seeing you here.
Should we go get something to drink?
<laughs> Oni cały czas o tym piciu. Nie teraz.
Okay, have it your way. See you later, dog.
No i co sobie teraz pójdzie? Ciekawe, nie? Czy sobie pójdzie teraz? Jo, wychodzi sobie. A nie. Wraca. Wyjdzie chyba tymi głównymi drzwiami. Z tego, co tu widzę. Czyli ogólnie nie mogę się zbliżać do Franklina. I wtedy byśmy musieli zobaczyć, co on robi. Dobra, jeszcze raz go tutaj złapmy.
Trying to creep me out, Mike.
Postawmy gdzieś tutaj. I co teraz zrobi? Ciekawe, nie?
Enough now, man.
Co teraz? Oj, chyba się zbugował. No ty jesteś razem ze mną na dachu. Co się stanie, gdy go zepchniemy z tego dachu? To jest ciekawe.
Spadnie? No. No dawaj, dawaj. Aha. No to zarąbiście. Od takiego ciosu zgon nagle? Kurde no. To naprawdę Micheal jest potężny. Gra nie pozwoliła nam go zepchnąć z tego dachu, nie? Okej, jest Tracy. Dobra. Zostawmy Franklina tutaj, w tym miejscu. Miejmy nadzieję, że będą tutaj razem ze sobą tańczyć. <laughs> I wcielmy się w Michaela. Ciekawe, gdzie on się udał. O kurde. Miejmy nadzieję, że Franklin będzie w środku i będzie coś robił, nie? A nie będzie stał tak w miejscu i nic nie będzie ciekawego robił. Okej. Ale widać, że się tutaj animacje nowe wczytały. Czy będzie Franklin?
Hey, Franklin, where'd you come from?
Should we get a drink?
Nie.
Uh, nah, not right now.
On cały czas stoi w miejscu, nie?
See you later.
Kurde. Dobra, wcielmy się w niego jeszcze raz.
Three hundred dollars. I don't see you steal from that.
Oddalmy się, żeby się wczytały nowe animacje. O, idzie Tracy. Wystawmy ją na dwór.
Did someone let you in here?
Nie, to ty wyszłaś na dwór. Ej, przystawmy ich do tego pokoju Tracy. O, tutaj. Okej, ona chyba wyjdzie z, nie? Z tego pokoju. Kurde, wychodzi. Nic nie będą robić. Dobra, musimy się oddalić, żeby się wczytały po prostu nowe animacje, nie? Dobra, postawmy tutaj Franklina i się wcielmy we... w Michaela. Kurde, Micheal gdzieś odszedł znowu. Ten to lubi chodzić, nie? Dobrze, że nie aż tak daleko. Tak wejdźmy od strony tego dachu, nie? Żeby nas Franklin nie widział.
The guy who pays the bills is here.
Okej. Ej, nie ma Franklina? Ej, dziwne, nie? Gdzie on się udał? Ło, jakie strzały! Miejmy nadzieję, że to nie Franklin. Ciekawe.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Czy on gdzieś poszedł, czy co?
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Czekajcie.
Never give up, never slow, till I finally prove it.
Nie, wyszedł z domu, co za ciul. Micheal jest tam.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Miejmy nadzieję, że nie będzie go widział. Dobra, przesuńmy się gdzieś tutaj.
Never looking back, I'ma keep myself in check.
Tylko Micheal też się porusza, nie?
Keep my head up, staying strong, always moving on.
No właśnie.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Kurde.
Push myself to be the best, die with no regrets.
Nie. Zostańmy gdzieś tutaj, żeby nas nie widział, nie?
Live with every breath, see my message loud and clear.
Tylko głupie jest to, że oni właśnie się poruszają.
And I had so many dreams, then
A ten już chce wychodzić, kurde, co on odwala?
what it seems, try to find out what it means.
A co robi Micheal?
Do it on my own, so I gotta get through it.
A też wychodzi.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
No gdzie ty idziesz? Gdzie ci się spieszy?
Never give up, never slow, till I finally prove it.
Weź, gościu.
Never listen
Leży tutaj. Okej, zobaczymy, co powie na to ta cała rodzinka, że Micheal tutaj leży. Nieżywy. O kurde. Nieciekawie to wygląda. No. Amanda, coś powiesz na ten temat? A, bo ten, bo Micheal nie żyje, to wszystko w porządku nagle. What the fuck? No nie żyje. Dobra, niech się wyśpi Micheal. Miejmy nadzieję, że wróci do siebie. Kurczę, tylko że jak ja się zmieniam w inną postać, to Franklin nagle ucieka, nie? Dobra, się wcielmy w kogoś innego. Czy możemy się wcielić w tą Amandę? Yy, tak i tak, dobra. Możemy się ruszyć? Nie możemy, kurde, bo to jest część cutscenki pewnie. Hmm. Dobra, wiecie co? Po prostu zostawię Franklina razem z Tracy w tym oto pokoju. No dziwne dźwięki są tutaj <laughs> ogólnie. No i się wcielmy w Michaela, zobaczymy, co się stanie, nie? Okej, jesteśmy Michaelem i po prostu idziemy zobaczyć, co oni tam robią. Mam nadzieję, że coś ciekawego będą robić, nie? Franklin pewnie już idzie z góry. Są nadal te dziwne dźwięki? Co? What the fuck? Co? Serio? To od Jimmy'ego te dziwne dźwięki zawsze dochodzą? Ja pierdzielę. A Franklin co? Został tutaj?
Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.
Nie, to się nie dzieje naprawdę. Co oni tu robią? Halo? Co ty robisz? <laughs> What the fuck? Co tu się dzieje? Idźmy lepiej stąd, naprawdę. Co? Ten tam nie wiadomo co robi. Od niego jakieś dziwne dźwięki dochodzą i coś tam, no wiadomo co on tam robi, nie? Ale co tu Franklin w ogóle odwala z tą Tracy? C nie, wychodźmy z tego pokoju. Ja pierdzielę, no co tu się dzieje? No co tu się dzieje w tym G T A pięć? Naprawdę, nie wiem, co tu się zbugowało totalnie. Albo gra myśli, że ten Franklin to tak naprawdę tekstura tego chłopaka, który odwiedzał tą Tracy. No naprawdę nie mam bladego pojęcia, co tu się zbugowało, nie? Odejdźmy dalej. Co tu się dzieje w tym G T A pięć? Ja pierdzielę, nie? Aha, Jimmy teraz zrobił to, co miał <laughs> zrobić i sobie jedzie, a oni cały czas tam są? Ciekawe, nie? Okej, no to wbijamy.
We gotta stop Eating like this.
Should we go get something to drink?
Co? A gdzie jest Tracy? Ja pierdzielę, co tu się odwala w tym G T A pięć? A gdzie masz Tracy? No nie.
Uh, nah, not right now.
Okay, have it your way. See you later, dog.
Ja nie wiem, kurde mać, to był tutaj Franklin, a gdzie jest Tracy w ogóle? Gdzie on idzie? Co? Teraz do Amandy idzie? Weź, co to jest za gościu? <laughs> Co tu się dzieje w tym G T A pięć? To nie jest ustawione, naprawdę. Możecie sobie zobaczyć. Franklin teraz gdzieś wraca. Nie wiem, co on odwala. Ja pierdzielę, no to jest naprawdę... A tu jest Tracy! O co, kaman? Ej, no to przyprowadźmy tutaj szybko tego, Mike, tego Franklina, nie? Ja pierdzielę, co tu się dzieje w tym G T A pięć, naprawdę. Jest tu Franklin, dobra. No to go postawmy tutaj, w tym oto miejscu. I co? Halo. Halo, Franklin! Przecież się zabawiałeś z tą panią tutaj. O coś poszło. Chyba się pokłócili. <laughs> Ja pierdzielę, nie. To jest naprawdę chory odcinek. Bardziej chorego odcinka nie... Jeszcze nigdy nie nagrywałem, nie? No ciekawe, dobra, spróbujmy odejść teraz. Stąd. Ogólnie chyba gra się zbugowała, bo tam w środku powinien być ten chłopak tej Tracy. I chyba przez to gra się totalnie zbugowała i Franklin... I prawdopodobnie gra pomyliła tego chłopaka z tym Franklinem, nie? Ale nie wiem, dlaczego się wczytała jakaś dziwna... Te dziwne animacje, dlaczego się wczytały, nie mam zielonego pojęcia, nie? A później, gdy odszedłem od tego domu, to się wczytał Franklin sam, a Tracy już nie było. O, zobaczcie.
I bring this today.
Nie, naprawdę mega dziwny odcinek. Dobra, ziomale, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zostawiajcie dużo łapek w górę pod tym odcinkiem, a pojawi się kolejny odcinek z G T A pięć. I pamiętajcie, sto tysięcy subów po pokazuje twarz. No naprawdę, pod tym odcinkiem należy się łapka w górę, nie? Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!